W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was serdecznie na dzisiejszym nabożeństwie, w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, niedzielę Quasimodogeniti, a to hasłem biblijnym z pierwszego listu Piotra, z pierwszego rozdziału, trzeciego wersetu. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Za podstawę dzisiejszego kazania posłuży tekst Ewangelii Starokościelnej wyznaczonych na dzisiejszą, wyznaczonej na dzisiejszą niedzielę, a to z Ewangelii Jana z dwudziestego rozdziału od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego wersetu. A gdy nastał wieczór owego pierwszego dnia po sabacie i drzwi były zamknięte tam, gdzie uczniowie z bojaźni przed Żydami byli zebrani, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, ukazał im ręce i bok. Uradowali się tedy uczniowie, ujrzawszy Pana. I znowu rzekł do nich Jezus: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. A to rzekłszy, tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którymkolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. A Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Bliźniakiem, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus. Powiedzieli mu tedy inni uczniowie: widzieliśmy Pana. On zaś im rzekł: jeśli nie ujrzę na rękach Jego znaku gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach znowu byli w domu uczniowie Jego i Tomasz z nimi. I przyszedł Jezus, gdy drzwi były zamknięte, stanął pośród nich i rzekł: pokój wam. Potem rzekł do Tomasza: daj tu palec swój i oglądaj ręce moje, i daj tu rękę swoją i włóż w bok mój, a nie bądź bez wiary, lecz wierz. Odpowiedział Tomasz i rzekł mu: Pan mój i Bóg mój. Rzekł mu Jezus: że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Ale te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego.
Drogi Ojcze nasz niebieski, jesteśmy Twoją własnością i jesteśmy wezwani, aby tu na świecie świadczyć o Tobie słowem i czynem. Wspomóż nas w tym, spraw niech Twe słowo w nas działa, wzmacnia, pociesza, zachęca i prowadzi do życia wiecznego. Obdarz nas swoim Duchem Świętym. Przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drogie siostry i drodzy bracia w Chrystusie, mało która niedziela w roku kościelnym doczekała się tylu alternatywnych nazw, co dzisiejsza niedziela. Oprócz łacińskiej nazwy Quasimodogeniti, która pochodzi od pierwszych słów introitu, pojawiają się, się też nazwy pierwsza niedziela po Wielkanocy, druga niedziela wielkanocna, biała niedziela, niska niedziela, antypascha oraz niedziela Tomasza. Sama łacińska nazwa może przypominać postać dzwonnika z Notre Dame e, imieniem Quasimodo, który właśnie swoje imię otrzymał dlatego, że w tę niedzielę został znaleziony pod katedrą. To tak tylko na marginesie, powiem oczywiście główną postacią dzisiejszej niedzieli jest zmartwychwstały Jezus Chrystus. W przeciwieństwie do ostatniej, czyli wielkanocnej niedzieli, tu nie widzimy tajemniczych znaków, nie widzimy pustego grobu, nie widzimy lęku z tego, co może to znaczyć, ale widzimy jasne i konkretne spotkanie Jezusa z Jego uczniami. Cała historia rozpoczyna się jeszcze w niedzielę Zmartwychwstania. Chronologicznie dzieje się to po tym, jak uczniowie idący do Emaus rozpoznali Jezusa po łamaniu chleba. O tym czytaliśmy w poniedziałek. Następnie Jezus znika i nagle pojawia się w Jerozolimie. Uczniowie siedzieli w zamknięciu z obawy o swoje życie. Już wtedy znano dobre metody zamykania drzwi, aby nikt nie mógł tam wejść do środka. I to jest coś, co możemy sobie dość łatwo wyobrazić. Zamknęliśmy dom na wszelkie możliwe sposoby, zamontowaliśmy kamery, alarmy, czujniki ruchu. Nawet mysz nie przejdzie, no a co dopiero człowiek. Siadamy sobie wygodnie i nagle widzimy, że ktoś się pojawia w naszym pokoju. No, atak serca mamy chyba gwarantowany. Możemy sobie wyobrazić ten krzyk, to przerażenie. Byłyby to naturalne reakcje.
A jak reagują uczniowie? Jak czytamy, uradowali się tedy uczniowie, ujrzawszy Pana. Niezwykła reakcja. Nie strach, nie lęk, ale radość. Ale żeby to zrozumieć, musimy się trochę cofnąć i zobaczyć, w jaki sposób objawił się im Jezus. Przyszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, ukazał im ręce i bok. To był taki jasny, czytelny i konkretny znak. To ja. To ja, którego ręce były przybite do krzyża. To ja, którego bok został przebity. To nie mój brat bliźniak. To nie jakaś kopia. To realnie to ciało, które cierpiało i zmarło, a teraz żyje. To ja, który byłem z wami przez te ostatnie trzy lata w Galilei i w Judei. To ja, który mówiłem wam, że mam cierpieć, ale trzeciego dnia zmartwychwstanę. To ja daję wam twarde dowody. Jezus przedstawił swoim uczniom najtwardszy możliwy dowód. Nie tylko do was przyszedłem, ale przyszedłem do was w ciele. Dlaczego to jest ważne? Żydzi wierzyli w bardzo bogaty duchowy świat. Parę niedzieli temu, kiedy miałem kazanie o Jezusie chodzącym po wodzie, wtedy wspominałem, że uczniowie myśleli, że to jest duch, że jest to jakaś zjawa, bo oni wierzyli w różne duchy, demony, anioły, zjawy i tak dalej. I gdyby w niedzielę wielkanocną przyszedł do nich Jezus, ale jako duch, to nie byłoby dla nich jakoś może w ogóle przełomowe, byłoby to dla nich no, może nie zupełnie normalne, ale, ale dość zrozumiałe. Oczywiście może się wydawać, że chyba większym przerażeniem byłoby zobaczyć ducha niż człowieka z ciałem. Ale w kontekście Wielkiego Piątku i Wielkiej Nocy to większym szokiem było zobaczyć Jezusa z ciałem. Bo to było coś kompletnie nienormalnego i nieznanego. No to przecież trochę tak, jakby do nas, do kuchni powiedzmy. Przyszedł ktoś, na czyim pogrzebie jeszcze parę dni temu byliśmy, o którego śmierci wiedzieliśmy bez jakichkolwiek wątpliwości, a następnie podał nam rękę, tak byśmy, żebyśmy poczuli, że to nie jest duch, że to jest prawdziwe, żywe ciało.
Apostołowie, widząc, czując, doświadczając, że to Jezus przyszedł do nich cieleśnie, oni nie mogli mieć żadnych wątpliwości, nawet najmniejszych, co do tego, że On prawdziwie zmartwychwstał. Ale jednego apostoła tam wtedy nie było. Nie było tam Tomasza. Tomasza nazywanego też bliźniakiem, bowiem aramejskie słowo Toma oznacza właśnie bliźniaka. Dlaczego go nie było, to nie wiemy, bo ewangelista Jan nam o tym nie pisze. Jest to dziwna sytuacja generalnie, bo według ówczesnej tradycji żałobnicy powinni ten swój smutek przeżywać razem. Jedną z możliwości, dlaczego go nie było, jest to, że no na przykład dotknął się grobu i tym samym przez siedem dni był uznawany za nieczystego. I dopiero kiedy ten czas nieczystości się skończył, powrócił do apostołów. To jest tylko teoria. Inna teoria jest taka, że Jezus specjalnie chciał, aby Tomasz tam wtedy w tą niedzielę zmartwychwstania nie był, po to, aby za tydzień później mógł uczynić z Tomasza takiego rzecznika wszystkich sceptyków, wszystkich wątpiących. To są wszystko teorie oczywiście. Ale zróbmy sobie taką hipotezę. Co by było, gdyby Tomasz nie pojawił się wśród apostołów przez tych całych czterdzieści dni, kiedy to Jezus przebywał jako zmartwychwstały do swego wniebowstąpienia? Co by się wtedy stało? Całe szczęście, że w końcu przyszedł, że był z apostołami. To pokazuje, jak ważne jest to, aby być tam, gdzie trzeba i jakie problemy może przynieść to, kiedy nas nie ma tam, gdzie powinniśmy być. Pozwolę tu sobie na taki przykład. W skali całego naszego kościoła chrzcimy rocznie około stu dzieci, plus minus. Dla porównania roczna ilość konfirmantów za cały nasz kościół to około trzydzieści osób. Zdecydowana większość dzieci, których rodzice ślubują chrześcijańskie wychowanie podczas Chrztu Świętego, nie dostaje nawet minimalnego chrześcijańskiego wychowania. Biblia, modlitwa to są nieznane słowa. Szkółka niedzielna to abstrakcja na poziomie kolonizacji Marsa.
Konfirmacja często nie jest świadomym wyznaniem wiary, ale jakąś formą religijnej korupcji. Pójdź, a dostaniesz. I w każdym razie, jeżeli dziecko przez lata swojego dzieciństwa nie nauczy się, kto to jest Pan Bóg, co to jest Kościół, po co tu przychodzimy, nie przyjdzie tu, nie usiądzie, nie będzie się tu modlić, to trudno oczekiwać, żeby jako dorosły człowiek tak po prostu sobie tu przyszło. Tak po prostu. I to będzie żniwo z tej wcześniejszej nieobecności. Z tego, że go nie było. Owszem, nigdy nie jest za późno, póki żyjemy, aby przyjść, aby powrócić do Boga, aby zacząć poważnie traktować swoją wiarę, ale pytanie, skąd się w nas weźmie do tego impuls? I drugie pytanie, czy może nie będzie za późno? Albo inna forma nieobecności, czy obecności. I trochę też związana z tematem, dla którego dzisiaj w tą oto niedzielę planujemy w naszym zborze zgromadzenie zborowe. Niedawno rozmawiałem z kolegą na temat aktualnego kryzysu, który mamy na świecie, związanego z wojną na Ukrainie, i powiedział takie słowa, które dość mocno mi w pamięć zapadły. Za jakiś czas ludzie zaczną się pytać, co zrobiły kościoły chrześcijańskie w Republice Czeskiej, aby pomóc uchodźcom z Ukrainy. I zobaczą, ten kościół zrobił to, ten kościół zrobił to, a my? Nasz kościół? Nasz zbór? Czasy, w których żyjemy, są dla nas jasnym wyzwaniem, abyśmy nie byli jak kapłan albo lewita, ale jak miłosierny Samarytanin z Jezusowego podobieństwa, który zatrzymuje się, aby pomóc bliźniemu w potrzebie. A jeżeli prześpimy to doświadczenie, to być może to mocne pytanie, ale prawdziwe. To po co w ogóle jako Kościół istniejemy? Możemy sobie narzekać, że żyjemy w antykościelnym społeczeństwie, no ale co nam to narzekanie da? Nic nam nie da. Zamiast tego trzeba czynić to, do czego wzywa nas Chrystus. Trzeba składać świadectwo naszej wiary i chrześcijańskiej miłości.
Chrześcijańska praktyka życia jest w tym, aby być tam, gdzie jako uczniowie Jezusa mamy być. I w końcu tydzień po zmartwychwstaniu, czyli w dzisiejszą niedzielę, tak można powiedzieć, apostołowie są już w komplecie, jest, jest ich jedenastu, bo wiadomo, że Judasz popełnił samobójstwo. No znów drzwi są zamknięte i znów nagle nie wiadomo skąd pojawia się Jezus, staje pośród swoich uczniów i pozdrawia ich no, typowym żydowskim, a jednocześnie tym tak pięknym symbolicznie pozdrowieniem: Szalom, pokój wam. A tam jest i Tomasz. Ten Tomasz, którego dość niemiło nazywa się niewiernym Tomaszem, ale przecież tydzień wcześniej można byłoby spokojnie mówić o niewiernych apostołach. I nie róbmy więc z tego Tomasza takiego jakiegoś upartego sceptyka, który ma jakieś dziwaczne zachcianki, że chce się dotknąć tych ran Jezusa. I choć z drugiej strony, trochę tego Tomasza skrytykować trzeba. W świecie żydowskim świadectwo dwóch osób było uważane za wiarygodne. Stąd też się wziął nasz zwyczaj dwóch rodziców chrzestnych, czy dwóch świadków podczas ślubu. Ale tu nie mamy dwóch świadków, którzy widzieli żywego Jezusa Chrystusa w ciele, ale dziesięciu świadków. Prosta matematyka, pięć razy tyle. Co on by jeszcze chciał? Nagrania z kamery? Jeżeli dziesięciu ludzi, bliskich, znanych mu ludzi, opisuje swoje doświadczenie, że doświadczyli tego samego, że widzieli zmartwychwstałego Chrystusa w ciele, to poddawanie tego w wątpliwość jest, to nie jest jakimś aktem przyjaźni. Ale pomimo tego wszystkiego Jezus przychodzi do Tomasza i z takim przyjacielskim spokojem mówi do niego: daj tu palec swój i oglądaj ręce moje i daj tu rękę swoją i włóż w bok mój, a nie bądź bez wiary, lecz wierz. Ciężko sobie wyobrazić, co w tej sytuacji musiał czuć Tomasz. Cały jego sceptycyzm znika. Wszelkie jego wątpliwości uciekają do przeszłości. Oto stoi przed nim ten, który zwyciężył nad śmiercią. Dlatego też Tomasz składa najmocniejsze wyznanie wiary. Pan mój i Bóg mój.
Jezus Chrystus zostaje wyraźnie nazwany Bogiem. Celsus, żyjący w drugim stuleciu, twardy rzymski krytyk chrześcijaństwa, potwierdza, że chrześcijanie oddawali Jezusowi cześć boską i czcili Go jak Boga. A więc to nie tak, jak chociażby interpretują to świadkowie Jehowy czy inni antytrynitarze, że Trójca Święta to jakiś późny pogański wynalazek, bo Tomasz, przed którym stoi Jezus Chrystus, rozpoznaje w nim swego Pana i Boga. I co to musiało być za doświadczenie, kiedy uświadamia sobie, że ten, z którym spędził tyle czasu, to ten, którego oblicza nikt nigdy nie widział. Bo Boga nikt nigdy nie widział, jak wyznawali Żydzi. Na co odpowiada mu Jezus, że mnie ujrzałeś, uwierzyłeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I to są słowa skierowane do nas. My nie widzieliśmy, ale kiedy pomimo tego wierzymy, jesteśmy błogosławieni, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy wypełnieni życiem. Że oto idziemy za prawdziwym Bogiem, który z miłości dla nas poniżył się i przybrał postać człowieka, który cierpiał za nasze winy i który dla nas zwyciężył nad śmiercią. Chrześcijaństwo to nie jest jedna z wielu pobożnych teorii, ale wiara, która oparta jest o doświadczenie prawdziwych ludzi, przed którymi stanął Pan i Bóg, ten, który zmarł, a następnie zmartwychwstał. I to spotkanie popchało ich na krańce ziemi z Ewangelią. A sam Tomasz prawdopodobnie dotarł z dobrą nowiną aż do Indii, a możliwe, że nawet, tak twierdzą niektóre źródła, dotarł aż do Chin. Kiedy rozpoznajemy w Jezusie Chrystusie Pana i Boga, tak jak to uczynił Tomasz, to wtedy nasza wiara, wywołana Duchem Świętym, staje się żywa i aktywna. Niech więc nasz, nas, niech więc nas moc zmartwychwstania naszego Zbawiciela prowadzi na wszelkich drogach naszego życia. Amen. Pane Ježíši Kriste, ty jsi se po své smrti ukázal svým učedníkům jako živý. Od strachu a úzkostí si je dovedl k víře. Prosíme tě, ujisti nás svou přítomností. Dej, abychom uvěřili i my, kdo jsme neviděli. Tobě buď sláva na věky. Amen. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům, a neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen.
A Bůh pokoje, který vyvedl z mrtvých našeho Pána Ježíše, nechť vás posílí ve všem dobrém, abyste plnili jeho vůli. Amen.